W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, nasz dobry Ojcze o sercu pełnym miłości. Przychodzimy do Ciebie wiedząc, że u Ciebie zawsze znajdziemy pocieszenie, że z Tobą nigdy nie będziemy samotni. Wielu z nas nosi na swoich ramionach wielkie życiowe ciężary, problemy, które wydają się tak trudne do rozwiązania. Nasza wiara podtrzymuje w nas jednak nadzieję. Jest dla nas źródłem siły, jedynym pewnikiem w trudnych czasach. Panie, wszyscy zwracamy oczy ku niebu, ku Twojemu Królestwu. Wiemy, że każda nasza głęboka modlitwa zostaje wysłuchana. Wiemy, że również teraz słuchasz każdego naszego słowa. To potrafi ukoić cały ból. Prosimy, wejrzyj w nasze serca. Otwórz je swoją miłością na swoje cudowne działanie i pomóż odnaleźć w sobie jeszcze więcej męstwa, jeszcze więcej mądrości i zapału do pokonania wszelkich życiowych wyzwań. Boże, zawierzamy się Tobie. Czujemy, że pomoc z nieba jest tak blisko. Czujemy, że nie pozwolisz nam upaść, że nigdy nas nie zostawisz. Ufamy, że moc Ducha Świętego napełnia nas wszystkich. On najlepiej wie, czego nam właśnie potrzeba. Wierzymy, że za Jego sprawą otworzysz nasze serca, oczy i umysły. Napełnisz nas dobrem i pokażesz nam drogę do rozwiązania każdego problemu. Panie, oddajemy Ci wszystkie nasze życiowe sprawy, te małe i te duże. Każdą czynność pragniemy wykonywać, pamiętając o Tobie. Każdą decyzję podejmować, radząc się Ducha Świętego. Dziękujemy, że tak bardzo o nas dbasz i nigdy nie chcesz naszej krzywdy. Dziękujemy, że możemy z Tobą rozmawiać i żyć z Tobą w bliskości. Dziękujemy, że kochasz nas najbardziej na świecie. Cudownie być Twoim dzieckiem. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!